To może Pani nam powie, jak to było z, z tą umową frankową?
W dwa tysiące ósmym e, moja sytuacja finansowa pozwoliła mi na to, żeby w końcu zacząć realizować swoje marzenia, czyli kupno mieszkania. We wrześniu znalazłam to jedno, jedyne, wspaniałe, cudowne moje mieszkanie i zaczęłam starać się o kredyt. E, wynajęłam do tego e, człowieka, pana e,
Pośrednika?
pośrednika, który przez od, okres od września do grudnia poszukiwał dla mnie najlepszego rozwiązania, najlepszej umowy kredytowej. Niestety w tamtym czasie e, wszystkie banki odmówiły mi kredytu w złotówkach.
Mhm.
Nie było takiej możliwości, nie miano, nie było zdolności gru-.
Nie było zdo- nie było zdolności kredytowej. To się często, to się często zdarzało.
Mhm. I w końcu w grudniu nadeszła dobra wiadomość, że bank wyraził zgodę, natomiast jest to kredyt frankowy. Na tamten czas miałam takie informacje, że to jest dobra rzecz.
Bo to była końcówka dwa tysiące ósmego roku, prawda?
Tak, tak, dokładnie tak. Dużo słyszałam o tym, że dużo ludzi bierze te kredyty, więc jakby zaufałam temu, że to jest rzeczywiście korzystne. Nawet nie ukrywam, że się wtedy cieszyłam. Moja rata wtedy wynosiła tysiąc, tysiąc sto, tysiąc dwieście złotych, więc było to dla mnie całkowicie do przyjęcia.
Mhm.
I w, dokładnie w Sylwestra o godzinie chyba czternastej trzydzieści, dosłownie przed zamknięciem banku, e, podpisałam, także miałam wtedy szczęśliwego Sylwestra. Cieszyłam się bardzo, że moje życie się zmieni, że spełniłam swoje marzenia i że w ogóle już będzie teraz pięknie.
No i Pani życie się zmieniło, można powiedzieć.
Zmieniło się w koszmar.
Tak.
Dokładnie w koszmar.
No tak, ale myślę, że do tego przejdziemy.
Mhm.
Yy, więc podpisała Pani umowę kredytową.
Tak, podpisałam umowę, wszystko było pięknie, ładnie.
Yy,
Odebrałam klucze, wprowadziłam się. No i wszystko przebiegało elegancko, dopóki nie zaczęły raty bardzo mocno rosnąć. Raty zwiększyły się dosłownie o kilkaset złotych.
taki yy, najwyższy moment, w którym Pani spłaca ratę i jak, jakiej to była wielkości rata?
tysiąc osiemset.
tysiąc osiemset złotych.
tysiąc osiemset złotych.
Czyli można powiedzieć, że ponad jedna trzecia, tak? Bo na początku było tam tysiąc, tysiąc sto, później mówiła Pani tysiąc dwieście, czyli później do tysiąc osiemset złotych.
Dokładnie. Mhm. Dokładnie tak. Tak. Do tysiąca, tysiąc osiemset złotych i to już było dla mnie
Jak to, jak to było? Bo to troszeczkę lat minęło od tego czasu, a wiadomo, te zarobki się zmieniają, zmieniają.
mhm.
To było dużo, dużo w Pani budżecie wówczas?
Dużo. To już, już, już było tak, akurat w, też pracę miałam nieco gorszą, to znaczy gorszą, w sensie gorsze zarobki.
Dużo.
I te paręset złotych dodatkowo zaczęłam mocno odczuwać w swoim budżecie.
Nie była Pani na coś takiego przygotowana, prawda?
Nie byłam kompletnie. Biorąc kredyt we frankach, liczyłam się z tym, że mogą być jakieś wahania kursu, ale nie tak duże.
Mhm.
Że to nie będzie rzędu kilkuset złotych. Bardziej myślałam, że to o sto, dwieście w tą czy, czy w drugą stronę. Natomiast nie, nie, że to będzie aż tak.
Tak, tą czy drugą, bo przecież frank, no my dzisiaj wiemy, że nie, ale, ale wówczas też mówiono się, że, mówi, mówiło się, że może, może być tańszy tak naprawdę.
Dokładnie tak, więc no ja się cieszyłam, gdzieś tam nawet w myślach sobie myślałam o tym, że jeszcze zaoszczędzę na tym trochę pieniędzy. No niestety się przeliczyłam.
Jasne. Pamięta Pani taki moment, w którym, powiedzmy taki moment przełomowy, w którym już Pani wiedziała, że, że po prostu nie będzie Pani mogła regulować? I w ogóle jak też to, to wyglądało, bo ja troszeczkę znam Pani historię i opowiadała Pani też o tym, że próbowała Pani ratować tę sytuację, posiłkując się innymi pożyczkami, tak?
Mhm. Dokładnie tak. Straciłam wszystkie swoje oszczędności, z dnia na dzień zostałam bez pracy, bez pieniędzy. Rata wysoka, więc zaczęłam się bardzo e, bać o, o swoją przyszłość przede wszystkim, więc zaciągałam inne kredyty tylko po to, żeby spłacić kredyt hipoteczny, żeby ratować mieszkanie.
Żeby ratować mieszkanie.
Tak naprawdę sobie na jedzenie praktycznie nic nie zostawiałam, ważne było dla mnie, żeby zapłacić ratę kredytu. No ale w pewnym momencie no już się nie dało pożyczyć ani z żadnego banku, ani od znajomych, już po prostu nie było skąd. No i chwilę później przyszło wypowiedzenie.
Który to był rok?
To był dwa tysiące dziewiętnasty czy osiemnasty?
osiemnasty. osiemnasty.
Jakoś tak.
Mhm.
Mhm.
osiemnasty. Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że kredyt spłacała Pani mm, przez dziewięć, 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 dziesięć lat.
No, dziesięć lat. Mhm.
Spłacała Pani kredyt.
Tak jest.
A na ile bank wyliczył swoje zobowiązania, pamięta Pani?
A wtedy to było pół miliona z, razem z mm, kwotą, którą była pożyczona, czy tam odsetki trzysta coś tysięcy. Ja nie wiem, czy dobrze mówię te odsetki, bo to...
Mhm. Mi się wydaje, że to było zobowiązanie e, gdzieś na poziomie tam około trzystu sześćdziesięciu tysięcy złotych wówczas.
Tak, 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 tak.
A, no i, i jaki kredyt Pani wzięła pierwotnie na zakup tego mieszkania?
dwieście osiemdziesiąt tysięcy.
Okej, czyli po prawie dziesięciu latach spłacania Pani zobowiązanie to trzysta osiemdziesiąt tysięcy Kap-, samego kapitału, tak?
Zostało mi jeszcze... Nadal, tak. Tak, tak.
Gdzie tak naprawdę regulowała Pani raty e, po, na początku tysiąc, a później tysiąc osiemset złotych.
Mhm. Tak jest.
Jasne. W międzyczasie próbowała Pani ten kredyt ratować, ja to wiem, bo już rozmawialiśmy i znam bardzo dobrze Pani sytuację.
Mhm.
Próbowała Pani ratować innymi pożyczkami, tak?
Tak.
No i to też doprowadziło do pewnych problemów, tak? Dalszych problemów finansowych.
Dokładnie tak.
E, pojawiły się zaległości, e, pojawiły się również zaległości e, chyba w, w spółdzielni również, tak?
Mhm. Tak. Tak, e, praktycznie wszędzie się pojawiły, bo oczywiście biorąc te kredyty liczyłam na to, że lada chwila stanę na nogi, że Znajdę zatrudnienie, czy znajdę sposób na zarabianie pieniędzy, które pozwolą mi jak najszybciej swoje sprawy wyprostować. Natomiast tak się nie zdarzyło, a pętla zaczęła się coraz bardziej zaciskać i tak naprawdę wpadłam w wir niesamowitych kłopotów.
No i tutaj jakby sytuacja poszła o krok dalej, bo Pani się z nami skontaktowała, tak?
Tak.
I wiedzieliśmy, że być może bank będzie chciał Panią pozwać, bo ta umowa była już wypowiedziana.
Tak jest.
Natomiast zdarzyła się taka sytuacja, której nikt nie oczekiwał.
Mhm.
Listonosz, tak?
E, tak, tak. No, powiadomienia z sądu o rozprawie y, po prostu do mnie nie docierały.
Tak. Tam była taka sytuacja, że dostała Pani nakaz zapłaty.
Tak.
Znaczy nie dostała Pani de facto, został, nie zostało wrzucone awizo do skrzynki, czyli można powiedzieć, że listonosz to jest zawód zaufania publicznego w Polsce.
Mhm.
<laughs> Tak, bo co więcej, nie da się tego udowodnić, prawda, że taki listonosz nie wrzucił, nie wrzucił tego awizo.
<laughs> Dość specyficznego zaufania. Mhm.
No i w efekcie to był nakaz w postępowaniu nakazowym na kwotę ponad trzysta sześćdziesiąt tysięcy.
Dokładnie tak.
Kiedy się Pani o tym dowiedziała, że taki nakaz się pojawił?
Dowiedziałam się z pisma komornika, który oznajmił mi, że będzie wycena mieszkania, że mieszkanie trafia na licytację.
Tak. Tak.
To był dla mnie szok, po prostu straszliwy szok, bo nie wiedziałam, że w ogóle coś takiego się wydarzyło. Nie miałam bladego pojęcia o tym, że była rozprawa. I tu nagle staję przed licytacją, utratą mojego bycia tak naprawdę, bo...
No miejsca, w którym Pani mieszka, tak? I gdzie regulowała Pani jednak ten kredyt przez dziesięć lat.
Dokładnie tak. Mhm.
I nagle okazuje się, że, że jest wycena tego mieszkania, a za chwilę mamy wyznaczony termin licytacji tego mieszkania.
Zgadza się. Mhm. Tak jest.
Hmm.
Tak było.
Wówczas podjęliśmy działania.
Mhm.
Dzisiaj już wiemy, że były skuteczne, ale wtedy było, ale wtedy było dużo stresu, prawda?
Bardzo. Bardzo dużo stresu i...
I to tak naprawdę przez błąd ludzki nie dostała Pani awizu do skrzynki.
Mhm.
Próbowaliśmy tam odwoływać się w sądzie, została założona reklamacja.
Była pisana skarga do, na pocztę. Zresztą ja już nie raz skarżyłam się na pana listonosza, bo akurat wcześniej też listy do mnie nie dochodziły, albo pan listonosz po prostu za każdym razem zostawiał, jak zostawiał awizo, mimo że ja byłam w domu, nawet nie zadzwonił, także takie rzeczy się działy.
No ale czy da się udowodnić to, że listonosz nie zostawił Pani awizo? To co napisała nam poczta, że, że tak naprawdę ten listonosz najprawdopodobniej wykonał swoje czynności bardzo dobrze, a jeżeli nie, no to przepraszają tak naprawdę.
No. Tak, dokładnie tak.
Więc
Przeprosiny niby były, ale też nic z tego nie wynikało.
takie słabe przeprosiny, jak się ma nakaz w postępowaniu nakazowym na trzysta sześćdziesiąt tysięcy i perspektywę licytacji mieszkania, prawda?
Dokładnie. Tak.
No ale to było. Później e, pojawiły się po-, pomysły, jak wyjść z tej sytuacji. Mm.
Pojawił się pomysł, zadzwoniłam do mojego znajomego, który właśnie mm, pracował w banku, żeby do, się dowiedzieć cokolwiek, czy ja mogę w ogóle w jakikolwiek sposób się ratować, czy mam jakąkolwiek szansę na coś. No i wtedy e, powiedział mi o Państwa kancelarii.
Mhm.
E, zaproponował mi, żebym do Pana zadzwoniła, skontaktowała się, przedstawiła sprawę, że zajmujecie się takimi rzeczami, że się wyspecjalizowaliście właśnie w kredytach. No i postanowiłam, że spróbuję. Nie miałam już... Byliście dla mnie jedyną <laughs> drogą na tamten moment. No i po analizie, którą dostałam od Państwa, wyszło, że jest tam kilka błędów w umowie, które są niezgodne z prawem i na podstawie których możemy obalić tą umowę, co mnie bardzo ucieszyło.
Tak.
Z drugiej strony strasznie zaskoczyło, że bank pozwolił sobie na takie nieprawidłowe zachowania, bo no, bank dla mnie to jest instytucja, której z zasady się ufa. Udało się mieszkanie uratować z licytacji pięć minut przed samą <laughs> rozprawą, dosłownie.
Tak. Może opowiemy. Ja wiem, że to są takie raczej e, dla Pani, e, powiedzmy <clears throat> bardzo emocjonalne chwile tam, bo ja by, byłem wówczas tam z Panią.
Bardzo. Tak.
Natomiast chciałbym, chciałbym, żeby osoby, które, które będą to oglądać, żeby dowiedziały się, jak to wygląda i że, żeby też wiedziały, że trzeba walczyć do końca, że nie można odpuszczać, jeżeli czegoś się chce, tak?
Mhm. Dokładnie.
Zawsze są sposoby na to, żeby, żeby się obronić, jeżeli mamy rację, tak?
Dokładnie tak.
Jeżeli, jeżeli wiemy, że w jakiejś umowie były nadużycia, to, to można sobie z tym poradzić.
Mhm. Dokładnie.
I w efekcie mieliśmy wyznaczony termin licytacji.
Tak, na godzinę dwunastą marca zeszłego roku.
To pani do... Tak, dwunastego, dwunastego marca.
E, dokładnie.
Dzisiaj przypomnieliśmy sobie jeszcze tą datę.
Chyba dzień czy dwa przed lockdownem, jaki nastał, także też mieliśmy tutaj niebywałe szczęście.
Tak. Ja pamiętam, pamiętam wtedy w korytarzu, to był już ten początek koronawirusa, a w korytarzu spało chyba tam z dwadzieścia osób, które przyszły na tą licytację.
E, ja... Tak. Oj, bardzo dużo ludzi było. Bardzo dużo ludzi.
Tak.
Ja byłam w takim szoku emocjonalnym, że się czułam troszkę jak za mgłą, jak za jakąś szybą. Jakby to trochę nie dotyczyło mnie. I tylko tak patrzyłam na tych ludzi, mówię, Boże, ile tu jest sępów. Ile tu jest ludzi, którzy rozgrabią moje mieszkanie, po prostu zabiorą.
Tak, no, mogła Pani tak myśleć. Z drugiej strony tak naprawdę to osoby, które w świetle prawa mogły nabyć tą nieruchomość.
Oczywiście, no.
Natomiast ja też miałem takie odczucie, tak, bo, bo z jednej strony pani, która jakby czeka, można powiedzieć w cudzysłowie, na wyrok, a z drugiej strony właśnie osoby, które podchodzą, dopytują o szczegóły mieszkania, tak, w którym Pani cały czas mieszka i które Pani uważa za swoje.
Mhm. Tak. Dokładnie. Dokładnie
I też jakby byłem w takich sytuacjach wcześniej, ale ta była bardzo specyficzna z racji tego, że tych osób tam było bardzo dużo. Wiedzieliśmy, że tak naprawdę czeka nas, że z kancelarii w tym czasie byliśmy tam z panią, ale czekaliśmy z kancelarii na odbiór pisma.
Tak, pamię- pamiętam, jak pan mówił, że, że wyjeżdżając z Torunia, będąc na rogatkach, otrzymał pan telefon z kancelarii, że przyszło to pismo.
<clears throat> I po... Tak.
Eee, wasi pracownicy tutaj bardzo szybko i sprawnie zadziałali, bo chwilę po pana telefonie, a dosłownie pięć minut przed rozpoczęciem rozprawy pani sekretarka wbiegła do sali sądowej, do pani sędzi z pismem właśnie, które pozwoliło nam przerwać licytację.
Tak. Dla mnie to już było miłe uczucie, nie wiem czy dla pani, czy już pani zdawała sobie,
Ja byłam wtedy jeszcze w szoku. Ja cały czas sobie nie zdawałam sprawy z tego, co się dzieje chyba do końca. Ja tylko spoglądałam na państwa, na pana i pana żonę i, i w państwu widziałam taki spokój i tym się ratowałam. Ja nie wiedziałam, co się dzieje, ale widziałam ten spokój i uznałam, że tego się będę trzymać. I dopiero jak wyszliśmy z sali rozpraw, dotarło do mnie, co się wydarzyło i że, że tak naprawdę zostałam uratowana. Że się udało.
że udało się, że udało się obronić to mieszkanie.
Że się udało bronić to mieszkanie, dokładnie.
Później mieliśmy, że tak powiem, to był taki powiedzmy punkt przełomowy, ale tam udało nam się tą licytację wstrzymać zupełnie w inny sposób.
Tak.
Znaleźliśmy, znaleźliśmy taki mały wybieg prawny, który pozwolił nam tak naprawdę wstrzymać tą licytację. Chodziło o złożone przez nas powództwo przeciwegzekucyjne, ale w innym czasie już pracowaliśmy nad sprawą, nad właśnie przywróceniem tego terminu.
Tak.
I tam nie tylko nasza praca, ale też tak naprawdę sędzia, który, bo w pierwszej instancji sędzia nam to odrzucił, dopiero w drugiej instancji sędzia sądu apelacyjnego przyznał nam rację, czyli zachował się, można powiedzieć, jak człowiek.
Mhm. Tak.
Zobaczył, spojrzał na tę sprawę z perspektywy człowieka, tak?
Tak.
Czyli osoby popatrzył, że tak naprawdę faktycznie mogło zdarzyć się tak, że listonosz tego awizo dla pani tam nie zostawił.
Mhm.
I w efekcie, i w efekcie <clears throat> rzeczywiście przez błąd, mały błąd ludzki mogła pani stracić swoje mieszkanie.
Mhm. Zgadza się.
I wówczas dopiero właśnie ten sędzia w, po tym naszym zażaleniu <clears throat> przyznał rację i sprawa mogła wrócić na wokandę, tak? Czyli przywróciliśmy ten termin, nakaz został, nakaz postępowania nakazowym został uchylony.
Mhm.
Tam chyba też wnosiliśmy o zwolnienie od kosztów i tak dalej, bo tam trzeba było pokryć dosyć spore koszty, bo nakaz w postępowaniu nakazowym, notabene wystawiony niezgodnie z prawem, tak, no bo nie powinno się wystawiać na tego typu wierzytelność nakazu w postępowaniu nakazowym, bo on był wystawiony na podstawie ksiąg rachunkowych, więc to już jakby mieliśmy, ale to już może bez szczegółów.
Tak. Mhm.
Natomiast na jakim etapie jesteśmy teraz, bo ta sprawa jeszcze nie jest zakończona, ale już, tak jak pani mówiła, że już jesteśmy, że tak powiem, dalej niż w połowie, tak?
Nie jest zakończona. Tak, no w tej chwili jesteśmy tuż przed rozprawą pierwszą, która się odbędzie.
No i co, zobaczymy. No i jestem dobrej <laughs> myśli i tego się, tego się trzymam.
Jesteśmy dobrej myśli. Tak, kredyt frankowy, yy, są klauzule abuzywne yy, i
No i Trybunał Europejski zdaje się w zeszłym roku tam dość przychylnie się przyjrzał temu wszystkiemu i to chyba jest taki element też sprzyjający, żeby...
tak, tak. Tak, no jesteśmy też chwilę przed, przed jesteśmy chwilę przed wypowiedzeniem się w tym, w tej kwestii Sądu Najwyższego dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku właśnie będzie, będzie w tej sprawie wypowiadał się Sąd Najwyższy w Polsce.
Mhm. Mhm.
Też myślimy, że będzie to, że zajmie pozytywne dla konsumentów stanowisko. No także tutaj raczej wszystko kieruje się w tą dobrą stronę.
Tak. Także mam nadzieję na zwycięstwo i, i to mi pozwoli w końcu zacząć żyć normalnie i spokojnie.
Też, też sobie, sobie i Pani tego życzę.
Także teraz z perspektywy czasu, kiedy na to wszystko patrzę, kiedy mam teraz tą wiedzę, zdecydowałabym się szybciej na wizytę tutaj u Państwa w kancelarii, nie ładując się już w kolejne pożyczki, które tylko tak naprawdę zacisnęły pętlę mi na szyi i one nic, no przeciągnęło to w czasie, ale tak naprawdę
A spowodowało de facto większe problemy, tak?
spowodowało większe problemy, depresję, z którą się zmagałam. Przestałam już wierzyć w cokolwiek, że mi się uda. I tak jak dostałam telefon z polecenia tutaj, żeby się skontaktować, no to nie do końca wierzyłam w to, że ten... Ja bardziej myślałam, że może dostanę poradę, jak trochę w czasie przeciągnąć albo, albo coś, ale nie, że tu wygrana, że jakiś... że w ogóle da się coś z tym zrobić.
Mhm.
Szczerze w to nie wierzyłam. I dopiero po spotkaniu z Panem, po, po analizie, którą przeprowadziliście dla mnie, wróciła nadzieja.
Bała się Pani kosztów? Bała się Pani kosztów?
Bałam, bałam się, bałam się wszystkiego.
Mhm.
Wszystkiego się bałam tak naprawdę. I kosztów, i tego, że się nie da, że to nie ma sensu, żeby się...
Bo tak często, często tak jest, że ludzie się boją, idą do kancelarii, idą do firmy, która zajmuje się takimi rzeczami i boją się kosztów.
Mhm.
Ale jeszcze wracając do, do, do tych pożyczek, co by Pani dzisiaj poradziła osobom, które jakby wpadają w problemy finansowe?
Mhm. Żeby się jak, naj, no, jak najszybciej skontaktowali z prawnikiem, żeby przejrzeli swoją umowę, żeby się nie ładowali w kolejne kredyty, tak jak ja. Bo to niczego nie zmieni, a tylko pogarsza sprawę. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o kredyty frankowe, no są jakby sprzyjające w tej chwili warunki, mówię tutaj ze strony Trybunału Europejskiego, a tego, co się dzieje w, w kwestii franków.
To prawda są.
Mm.
No nie wiem, mamy coś jeszcze?
Zawsze warto, myślę, zawalczyć o to wszystko. Nie poddawać się.
Nie poddawać.
Cieszę się, że się nie, że się nie poddałam. Cieszę się, że się nie załamałam i nie rzuciłam tego wszystkiego w kąt, tylko wykonałam ten telefon.
Tak, ja często obserwuję, że zanim w ogóle ktoś do nas trafi, to przechodzi taką swoistego rodzaju gehennę, tak? Bo musi, jest raz, że jestem sam, tak?
Mhm. Tak.
Nie ma wsparcia, już nie mówię nawet wsparcia merytorycznego, ale tego, że ktoś powie, ej, mam na to plan, będzie, będzie tak i tak, a jak będzie, tak jak ja Pani zawsze mówię, jak ja to mówię, mamy plan A, B, C, D i E, tak?
Tak, dokładnie. A, B, C. Tak.
Jeżeli nie wypala plan A, to przechodzimy do planu B i tak dalej. No i wiadomo, że jest, że umówmy się, że zawsze ten plan A to jest taka największa armata, którą mamy, a ten plan E, no to powiedzmy, tak jak mówiłem, już kapiszony, ale zawsze przechodzimy od jednego do drugiego i mamy ten plan na to, nie stawiamy na to, czy się uda, czy nie.
Mhm. Tak.
My musimy mieć plan na wszystkie okoliczności i nie poddajemy się po prostu.
Tak, zgadza się.